Dubel siedemset trzydzieści pięć. Akcja! Jest dziewiąta trzydzieści czasu lokalnego. Wszystko na swoim miejscu i w układnej zgodzie. I w układnej zgodzie. Kurwa, jeszcze raz. Akcja! Jest dziewiąta trzydzieści czasu lokalnego. Wszystko na swoim miejscu i w układnej zgodzie. Nie wkurwiaj mnie jeszcze raz. Uwaga! Akcja! Jest dziewiąta trzydzieści czasu lokalnego. Wszystko na swoim miejscu i w układnej zgodzie. W dolince potok mały jako potok mały. Ścieżka w postaci ścieżki od zawsze do zawsze. Las pod pozorem lasu na wieki wieków i amen. A w górze ptaki w locie, w roli ptaków w locie. Jak okiem sięgnąć, panuje tu chwila. Jedna z tych ziemskich chwil, proszonych, żeby trwały. Aja. Wisława Szymborska. Chwila. Fragment wierszu. A. No to go goń! To go goń! To go kurczę goń! Aja. Nagrało się?